No to już mam 3 wieżyczki. Jeszcze prądu tu nie mam, ale to jest mały kłopot. To jeszcze jedna. Ostatni bloczek i spać. No i tak każdego dnia jedna wieżyczka, można powiedzieć, wstaje. Za chwilę powstanie tajta. Ale dalej to już pozostanie włączyć prąd. Czy gdzieś jeszcze tutaj są jakieś zasoby, jeśli chodzi o metal? Nie widać. Przydałoby się, bo było mniej latania. Ale niestety nie ma nigdzie. Tutaj coś jest, ale to jest dosyć daleko. To już w sumie na jedno wychodzi, jakby tutaj po prostu przekopali to i przynieśli stąd. O, tu jest dosyć dużo. Ile tu jest? Ponad 100. Vulture, a Legolas gdzie jest? Legolas jeszcze śpi, bo do późna pracował. Ależ on się uwziął na ten demontaż. To kto inny może zrobić. My po prostu zajmiemy się kopaniem. Kolonista potrzebuje ratunku. Norton znowu wypadł z łóżka, ale ktoś go tam uratuje. Dobra, ten Legoland. Lego. Co ma? Technik budowniczy. Górnik damy mu przede wszystkim jedynkę jako górnik. Teraz sam zaczął kopać. Niech wykopie te dwa, co zaczął i niech idzie zjeść. A może niech jeszcze jedno wykopie. Powinienem najpierw go nakarmić, a później zająć się robotą. Przy okazji zabrał coś ze sobą.
Dodatkowo 32. No i coraz bliżej szczęścia. Ile ja mam jedzenia? Dużo, to wyłączmy to na chwilę. Browar też na chwilę zawieźmy. Przetapianie, no dużo tego jest w okolicy, to niech nam przetapiają troszkę. A ci wszyscy poszli gdzie? Jeść. Legolas wziął się za robotę. Reszta mu pomaga. To dobrze. Mam praca społeczna. Legolas idzie spać, niech zabierze ze sobą coś. Łowczyni. Ładnie to czyszczą. Mam to jeszcze ze 2-3 dni i wykopię tutaj wystarczającą ilość metalu, żeby zanieść tu i zbudować... Panele się zepsuły. I zbudować tam obronę. Co ten Norton tak ciągle wylatuje? Czy to zielone światło ma jakiś dobry wpływ na nich? Brak rozgrywek, przerwany sen, czuję się strasznie, spółdzieliłem sypialnię. W takim wypadku, jeżeli on twierdzi, że on spółdzieli sypialnię, co tu jest? Skała łupkowa. Drzwi. Potrzebuję drzwi ze skały łupkowej tutaj. I będę potrzebował też skała łupkowa. Zamknięcia tego i będzie kolejny pokój zamknięty, żeby nie marudził. Potrzeby. Chcę spać z RJ-em, minus 5. W takim wypadku to będzie łóżko RJ-a. Albina, wynoś się stąd. Tamta będzie zazdrosna zaraz. No dobra, ale gdzie jest <clears throat> mój główny kopacz? Je. Wciąga browara, żeby było ciepło. Karmi Nortona. Stół się zepsuł. I kopie żelazo.
Są goście. Będzie można zahandlować. Może coś dobrego się zdarzy. I poprzez coś dobrego rozumiem, że... Co jest? Tamten bieg tutaj na miejsce i wrócił się? Gra w podkowy. No kurde, prawie doszedł i... Szlak to trafił. Czuj, czuj, niech zagada z nimi. Jak już aż tutaj doszedł. Zobaczmy, co on ma. No nie ma za dużo. Prosty posiłek. Mogę im sprzedać po prostu, żeby zarobić. Tak zrobimy. Komponenty. Tylko ja mam. Czekolada. Kupimy 3 czekolady. Łuk opchnę. Nie w tą stronę. Przetransportujmy to. Czy kopią? Kopią. Po co ona to poleciała? A, demontować. No dobrze. No i tutaj już za chwilę będzie wszystko zdemontowane. A po tym rozpoczniemy budowę wieżyczek i rozwalenie tego statku. Tylko mam nadzieję, że nie wypadają stamtąd potwory. To znaczy roboty. Ale tak potwory. No, ta rekrutacja niestety się nie może powiedzieć i chyba się nie powiedzie. Jedna osoba bezczynna. Kto i dlaczego? RG. RG jest bezczynny. To może uruchomię mu tą pracownię. Niech przynajmniej wytwarza, bo jak później trafię na tego handlarza egzotykami, to dobrze na tym idzie zarobić, na tych jego rzeźbach, ponieważ one są wysokiej jakości. Jakość bardzo dobra. Jakość bardzo dobra. Tu jeszcze coś się wala. Dobra. Tylko że muszę zakupić drewno, ponieważ to, co tutaj jest, skała łupkowa, wymaga bardzo dużo pracy, by to powstało. RJ. Łowczyni chce spać z RJ-em jeszcze? Jest, chce spać. To przypiszmy. Tutaj łowczyni.
No i jakie samopoczucie? A, jest. Czyli gdy przebywa z nim, to mu się polepsza, a tutaj jest to samo. Przebywanie z moją ukochaną poprawia moje samopoczucie. Tylko współdzieliłem sypialnię jest znowu. Nie można dojść. Albo po prostu są źli, że mają współdzieloną sypialnię, albo z kolei marudzą, że nie śpią ze sobą. Zaćmienie, ale mam dosyć dużo zapasów. Walczę gdzie leci. Kopię sprasowane żelazo. Może ja bym poprosił, żeby w końcu zaczęli budować. 17 metalu. Mało tego transportuję. Może powinienem gdzieś dalej zaznaczyć, wziąłby więcej. Która to jest? 11. O, bierze 75, to dobrze. A pyrcha gdzie leci? Buduję to. O! Ależ się nabudowała. Nie jest górnikiem. O, poleci po metal i zaniesie do wieżyczki. Co to, jakiś bubr? A, nie. To mój pies z metalem. Wygląda jak bubr. Dobra, rolnictwo kwitnie. 59 żarcia, to już chyba pora uruchomić, by dobić do tej bezpiecznej setki. A łowczyni gdzie zapiernicza? Kopię żelazo. Już jest koniec zasobów, jeśli chodzi o żelazo. O, przybili pionę. Tu kopię albina, tutaj łowczyni. W takim wypadku niech przetransportuje ten metal. No i chyba wyłączę rekrutację, bo oni ciągle latają, tylko po prostu im to zajmuje niepotrzebnie czas. Więzień. Brak interakcji, brak interakcji, brak interakcji. Na chwilę po prostu to zablokujemy.
To Albina zarezerwowała. <clears throat> Czy ona tu dojdzie? Kopię żelazo. Gdzie? Karmi Nortona. Która to jest? 19. Jeśli tu jest 19, to tu idź pokopać. No i co z nim? <clears throat> Obudził się 10 dni temu. 9, 2, 10 dni. Nie no, denerwuje mnie to, że po prostu ja im wyznaczam cel, a oni za chwilę lecą gdzie indziej. Już idzie spać. No dobra, niech idzie spać, jest 22, tego nie przewidziałem. Metalu już jest chyba wystarczająca ilość. Ile to jest? 70, 140, 200 sztuk. Ponad 200 sztuk. Tu jest ponad 200 sztuk. Tutaj jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To już mam ponad 1000 metalu. To jest wystarczająca ilość do tego, by zbudować to, co zamierzałem zbudować. Czyli w tej chwili po prostu muszę ich zostawić, żeby dobudowali te brakujące elementy. I za chwilę rozpocznie się inwazja mocy. Gdzieś rozbiły się kapsuły transportowe. No to znowu skóry. Tkaniny. Mało ważne w chwili obecnej. Mogą leżeć, nie zepsują się. Może troszkę zniszczeją, ale... A właściwie jak dam transport, to pies po to pobiegnie. To jest dobra myśl. Już mam tego tyle, że trzeba by to chyba poszerzyć. I koniec zaćmienia, ale z prądem nie widać, żeby mi cokolwiek ubyło. No i mam w tej chwili przecież jeszcze jeden wiatrak mniej, ponieważ jedna turbina tutaj wybuchła wskutek pożaru. Czyli spaliła się. A jak z budowaniem? Kto tu lata? Pyrcha. Leci po metal. Za chwilę będą 4 wieżyczki. Może nawet jedną więcej dostawię, skoro stać mnie na to.
No dobra, czy ktoś to idzie budować? Co oni tam robią? Plony zbierają. Czas zbiorów. Panele się zepsuły, ale są też goście. Tylko nie wyglądają na takich, z którymi da się pohandlować. No ta skóra haskiego się w ogóle nie psuje. Co to za goście? Tylko przebiegają tędy, czy jak? O, pyrcha biegnie. Jest godzina 21. Pewnie zje i pójdzie spać. Żarcie mam, ubrań mam. Żaden kolonista goły nie chodzi. Znów mam setkę posiłków. No to teraz pytanie, kto dobrze buduje. Budowanie 10, 6, o. Norton jest bardzo dobry. Tylko niestety, no nic mi się to nie przyda. To była dycha. Stół się zepsuł. Kto to jest? Ligła. Ligła jest murasztynka spadochroniarz. A, tu miałem kiedyś wbudować drzwi i zapomniałem o nich całkowicie. Co to jest? Cegła ze skały łupkowej. Ja tych komponentów gdzieś... Czy ja mogę gdzieś zauważyć? Nie widzę. Są 3 sztuki tylko. Mało. Dobra, pies to pozbiera, wy lećcie budować. Ligła skończył. Kopię sprasowane żelazo. To niech zajmuje się transportem metalu. Jest godzina 12. To niech dobiegnie tutaj i zajmie się kopaniem w tym miejscu. A tutaj ktoś doniesie surowce. No i przy okazji już budują. Je piwo.
Kopię żelazo. Dobrze, ja to akurat tutaj, gdzie chciałem. A tutaj donoszą surowce. I za chwilę będę mieć 5 wieżyczek, którymi będę mógł uderzyć we wroga. Ciekawe, czy wybuch tej wieżyczki zniszczy to. Łowczyni, co rozmyśliła się? Naprawia. To już ktoś robi, to już ktoś robi, to też... A, pyrcha donosi komponenty. A ta jeszcze przed nocą chyba nie zdąży. 18. A, niech się przebiegnie. I jest kolejna wieżyczka i kolejna już się buduje, czyli wieżyczki już mogę uznać za zakończone. Pozostaje dociągnąć przewody. No i to właściwie tylko tyle mnie dzieli od kompletu jeśli chodzi o budowę tego. Czegoś tu brakuje? Metalu tylko. To metal za chwilę wykopią, czy tam doniosą. I będzie komplet. Wygląda jak bandyta. A, pies znowu nie śpi z łowcą. Współdzieliłem sypialnię. Tylko gdzie? Skoro jest... A, bo tutaj nie ma drzwi. Pyrcha gdzie zasuwa? Kopię żelazo. Zamiast kopać żelazo, to na miejsce nim tu dojdzie, <clears throat> niech zabierze nieco metalu i po prostu zbuduje tam kilka przewodów. Igła gdzie leci? Też kopie żelazo. Też niech zabierze nieco metalu. A ten gdzie biegnie? Je posiłek. To niech jeszcze też doniesie troszkę metalu i będzie komplet. Je posiłek, to niech skończy budować.
Tak po kawałku, po kawałku i skończą budować. Ciągle się od tego odrywają. No dobra, niech już leci. A tu już co się zepsuło? Stół, bateria. Gdzie on biegnie? A, kiedyś chciałem ten jadeit wykopać. Ciekawe, ile to jest warte. Następny. Co napisali? Twardy, zielony kamień. Ponieważ jest piękny i rzadki. Czy to nie jest jadeit? Nie wiem, co oznacza to słowo. Jest zwykle używany dla ornamentów i dekoracji. Jest twardy i gęsty i jest dobrym surowcem do budowy broni. Ciekawe, co do czego. Kto tu chce kopać? Zarezerwowany przez Vulture jakiś. Gdzie on jest? Tu jest. No dobra, to ty to skończ. No nie tamten przez całą planszę będzie naginać. I trzeba albo rozebrać resztę statków, albo po prostu wykopać. Dobra, ten wybrany sadzi. A ja muszę wykopać troszkę komponentów. Tu są. Ponieważ już się kończą. A trzeba korzystać, dopóki są niskie temperatury. Bo jak później wstrzeli temperatura minus 60, to nie będą po prostu mi marzli. A to może się źle skończyć. Wykopiemy wszystko, co na planszy. I chyba trzeba będzie też samemu tworzyć. Samemu tworzyć... Włącz to. Samemu tworzyć komponenty. Gdzieś tu był taki wynalazek. Jeśli chodzi o badania. O tutaj. To najpierw skończę to. Tutaj 1000 kasiory biega. Tyle, że nie mogę z nich skorzystać. Znaczy sprzedać ich. Szkoda. W końcu jakaś karawana. Co to jest? Wybuchowy szczur.
Wygląda jak mini wielbłąd. A ci tu biegną, a u mnie Chewie był handlarzem. Kapsuła. O! Kapsuła ratunkowa. Ktoś się rozbił. Czyli muszę mieć jedno łóżko więzienne. I zobaczmy, gdzie ta kapsuła jest. Jakiś Martinez, dobrze odczytałem? Martinez. W czym się specjalizuje? Budowanie, trasowanie, tak w sumie średnio, ale ratujemy go. Kto był szybki? Bigły nie, Kanto też nie. Łowczyni była szybka. Nie, nie uratuj, tylko weź do niewoli. Ponieważ on nie jest nasz. A ja biorę Chewiego na handel. Jest Chewie. Gdzie są nasi? To jest wizytacja. A skoro jest karawana, to i niewolników powinienem móc sprzedać. Tak mi się wydaje, zobaczymy. Nie mogę. Szkoda. Jeden komponent. Zioła lecznicze mam dosyć dużo. No i mam masę tych surowców. Jeśli chodzi o broń. Sprzedajemy to. Widzę, groszem to nie śmierdzi. Co im mogę sprzedać? Troszkę leków mam. Ale muszę sobie zostawić troszeczkę. 13 sztuk zostawimy, resztę opchniemy. Nic więcej zrobić z tym nie mogę. Gdzie ligła biegnie? A, kopię tam surowce. A tutaj jak z budową? A, i tu jest córka. Tu jest druga. Druga partia. Chewie. Jest 13, to oni się tak w połowie drogi chyba spotkają. Gdzie tam ci są? Tutaj.
Mało lekarstw. No wiem, że mało lekarstw. No właściwie za dużo sprzedałem. To trochę mniej mi to wzrośnie. No ale tam 13 sztuk jeszcze zostało. Ale mam dużo posiłków na sprzedaż. I nieco piwa. Karabinek jest jeden za 400. Trochę drogo. Leki. Leki, no kupię dwa na wszelki wypadek. Komponenty 4 mają, to też weźmiemy. 109, niech będzie. Wiem, że mam nadmiar. I Chewie zabierze ze sobą komponenty. Ponieważ gdzieś tam mogą się przydać. Coś mi tu zniknęło z systemu, tylko co?